Zapraszamy na opowieść o sukcesie, który wyrósł na funduszach unijnych. Poznacie Biomaximę, polskiego lidera w produkcji testów diagnostycznych i mikrobiologicznych, który dzięki wsparciu polityki spójności rozwija swoje skrzydła na światowych rynkach. Usłyszycie o tym, jak skromne początki spółki zamieniły się w imponujące osiągnięcia, które przyniosły firmie uznanie dziennika Financial Times. W najnowszym odcinku audycji Unia to się opłaca spotkamy się także z Krzysztofem Hetmanem, europosłem, który aktywnie działa na rzecz polityki spójności w Parlamencie Europejskim.
Stowarzyszenie Polskie Telewizje Lokalne i Regionalne realizuje wyjątkowy cykl dwunastu filmów pod tytułem Ekranowe wędrówki po śladach żywego dziedzictwa kultury na Kaszubach. W ramach projektu przybliżymy niezwykłe kaszubskie tradycje, takie jak sztuka gawędziarstwa, hafty, muzyka i taniec ludowy, a także zwyczaje pielgrzymkowe. Dzięki nowoczesnym technologiom, takim jak sztuczna inteligencja, dziedzictwo Kaszub zostanie zachowane i przekazane kolejnym pokoleniom. Finał projektu odbędzie się pod koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, kiedy to wszystkie filmy zostaną wyemitowane na antenach telewizji lokalnych w całej Polsce. Zapraszamy Państwa do odkrycia z nami bogactwa kaszubskiego dziedzictwa kulturalnego.
Nie wszystko jest Koloseum, nie wszystko jest Luwrem, nie wszystko jest Bramą Brandenburską. Są też Opolna Zdrój.
Te parki to jest taka dzika trochę przestrzeń, bo to nie są parki, w których są wybrukowane ścieżki czy wyasfaltowane. Jest to park taki dziki, naturalny, w których znajdują się starodrzewia.
Natürlich nur regional für die weitere Region, äh, sicherlich nicht vergleichbar mit den ganz großen Badeorten so in Tschechien, die wir ja kennen, aber ähm, auf alle Fälle doch, doch sehr bemerkenswert.
Samo Opolno niewątpliwie ma szansę, ale trzeba ich wesprzeć właścicieli e, tych obiektów wszystkich zabytkowych, e, po to, ażeby nie, nie chcieli stąd wyjeżdżać, żeby to, miasto, to miejsce było dla nich godne do życia.
Tutaj czas się zatrzymał. Przestrzeń stworzona sto lat temu nie została znacząco naruszona. Ząb czasu i ludzka wyobraźnia zrobiły swoje, ale serce Opolna i serce dawnego uzdrowiska wciąż bije.
Z różnych powodów.
To znaczy tam jest fajna ta kopułka na górze, wieża, nie? Ta taka.
No też, tak, tak, no te wieżyczki, o tutaj też mamy wieżyczkę, przynajmniej w części.
Kom.
A. O, dobrze mówię. Proszę bardzo, jakie piękne, e, kobaltowe e, szybki, rżnięte i tutaj trawione. Całe, zachowane. Mhm. Mają, można przypuszczać, sto dwadzieścia cztery lata mniej więcej, bo budynek powstał około tysiąc dziewięćsetnego roku. I to jest znowu jeden z powodów, dla którego warto, trzeba zachować ten obiekt cały, to, to, to wiadomo. Ale te drzwi wspaniałe. Szyld też jest oryginalny. No, klamka już współczesna, bardzo taka socrealistyczna, ale szyldzik po obu stronach się zachował.
Willa Waldesruh ma ponad sto dwadzieścia lat. Fantazyjny kolor nie maskuje oryginalnych detali z epoki. Fachowcy mówią neorenesansowy budynek uzdrowiskowy. Wielu wprawia w zachwyt.
Sam obiekt jest bardzo ładny, moim zdaniem jeden z najpiękniejszych, najładniejszych w Opolnie Zdroju. Taki przykład architektury troszkę nawiązującej do pensjonatowej, natomiast stylem nawiązuje do renesansu, czyli taki neorenesans. Budynek dwukondygnacyjny, podpiwniczony, z nakryty dachami, dach, dachem z mansardami, no i bardzo ładną, bardzo taką urokliwą wieżyczką narożną. No i w tym samym narożniku mamy wykusz. No tu niestety, o ile drzwi się zachowały wejściowe i także w środku, to niestety te okna są takie bardzo współczesne, plastikowe i trochę rażą. Niektórym się również nie podoba kolor elewacji, ale ja bym się tego nie czepiał, bo najważniejsze, że obiekt jest zachowany. To jest ważne. Natomiast kwestia koloru zawsze można zmienić.
Tuż obok kolejny ślad uzdrowiska. Kolejny przykład budynku dobrze zachowanego, dawne łaźnie uzdrowiskowe, łaźnie Alberta, zbudowane sto pięćdziesiąt lat temu. Bryła wciąż ta sama, a i detale z epoki przypominają o powodzeniu uzdrowiska.
Ten balkon z, jest rzeczywiście interesujący, zwraca <clears throat> uwagę. Po pierwsze okna zamknięte półkoliście z kluczem, no i balustrada metalowa, oryginalna, zachowana, można powiedzieć sygnowana właścicielem, czyli Scholzem, który obiekt zbudował, czy może nie tyle zbudował, ile ufundował, był właścicielem. I pośrodku tej ładnej balustrady mamy w kółeczku inicjał S. Można też zwrócić uwagę na wejście, też zachowane, oryginalne. Wejście także z kutymi elementami zasłaniającymi czy chroniącymi szyby. I to jest ta rzeczywiście taka bardzo ciekawa, interesująca część tego obiektu.
Łaźnie to miejsce dla kuracjuszy, którzy zażywali leczniczych kąpieli. Jest ich tu kilka. Łaźnie Anna są chyba najpiękniejsze w całym Opolnie. Sporo detali się zachowało. Wystarczy uważnie przyjrzeć się temu ponad stuletniemu budynkowi, wówczas reprezentacyjnemu i położonemu w centrum wsi. Spojrzeć na te urokliwe facjaty zwieńczone hełmami pokrytymi blachą imitującą łuskę.
Budynek łaźni, czyli Annenbad na miejscu Annenhof, tak? Wcześniej był tu e, pensjonat, też Anny, a w tysiąc dziewięćset czwartym roku zbudowano ten obiekt, który widzimy. Też moim zdaniem bardzo ładny, jeden, można by powiedzieć, z reprezentacyjnych mm, obiektów uzdrowiskowych Opolna Zdroju. Budynek na planie takiego wydłużonego prostokąta, trzynastoosiowa elewacja i tak po prawej stronie, bardziej od środka, dwuosiowy właśnie ryzalit pozorny, <laughs> o którym już kilka razy tak, pozorny, zwieńczony takim szczycikiem bardzo ładnym z okulusem.
Polubili tutaj te ryzality.
I obiekt tak stosunkowo bardziej ozdobny niż inne obiekty w, w uzdrowisku. No między innymi właśnie dzięki temu szczytowi, dzięki mansardom, które są w dachu, nakryte takimi ładnymi czterospadowymi daszkami. Do tego ładne obramienia okienne na piętrze przede wszystkim i na parterze także, ale tej części ryzalitowej.
Uzdrowisko to także liczne wille. Na pierwszy rzut oka widać, że nie są to zwykłe budynki mieszkalne, a ciekawe architektonicznie obiekty z balkonami, ozdobami i hełmami. To tu kuracjusze sto lat temu odpoczywali po leczniczych zabiegach, na przykład tu, w willi Klara.
No może styl trudno <laughs> określić. E, troszeczkę, no troszkę może do tego renesansu nawiązuje, e, ale mimo wszystko jest bardzo ładny obiekt. I też no, kiedyś pensjonat, dzisiaj tak jak większość pełni funkcje mieszkalne.
No to tak też trudno dbać. No, dach widzę jest położony nowy w tej środkowej części, ale okna już też plastikowe. Dobrze, że są takie dzielone. No. I jak w kilku poprzednich obiektach zachowane drzwi. Bardzo ładne. Mm. Nieużywane, nie, nie. Takie właśnie, o, neorenesansowe. Ale całe, calusieńkie, nie, no bez klamki, niestety, ale drzwi całe. Ciekawy jestem, jak w środku, od, od wewnątrz wyglądają. Myślę, że trochę lepiej mogą wyglądać.
A to kolejna willa, Rudelsburg. Właściciel to lekarz, bioenergoterapeuta i zielarz, który stosował naturalne metody leczenia. Elementy secesji i styl kurortowy są tu widoczne i dobrze zachowane.
Ten budynek zasługuje na zachowanie, bo podobnie jak wiele innych, nic się nie zmieniło w jego wystroju zewnętrznym, w jego architekturze, pomijając oczywiście ten elementy drewniane nad wejściem. One rzeczywiście trochę zniszczone są, podobnie jak mansarda w dachu, ale cała reszta jest zachowana. Bardzo ładne, skromne, ale ładne obramienia okien kamienne na wszystkich kondygnacjach i na, w tej kondygnacji najniższej, piwnicznej i pierwsze, drugie piętro bardzo ładnie zachowane.
I jeszcze jeden element wart uwagi i zachwytu. Altanka uzdrowiskowa w Parku Zdrojowym. Tutaj kuracjusze pili wodę zdrojową. Oryginalny obiekt z typowo uzdrowiskowym przeznaczeniem bardzo wyróżnia się we wsi i niezmiennie stoi tu od ponad stu dwudziestu lat.
Warto przyjechać, warto obejrzeć, bo właściwie tutaj na każdym kroku spotykamy, dotykamy uzdrowiska. Widzieliśmy kilka obiektów związanych z dawnym uzdrowiskiem, kilka e, badów, czyli kilka łazienek, budynków łazienek. Przyjechaliśmy tutaj, w pobliżu kościoła i co widzimy? No, koło nas, kilkadziesiąt metrów dalej, kolejny obiekt uzdrowiskowy, kolejne łazienki, łazienki Józefa obok Urzędu Celnego. Także właściwie na każdym kroku natykamy się, spotykamy elementy dawnego uzdrowiska. Tych kuracjuszy w ciągu roku bywało, powiedzmy, w końcu dziewiętnastego wieku pięćset sześćset osób. To niedużo w porównaniu z takimi uzdrowiskami znanymi jak Kudowa Zdrój, Lądek Zdrój, Szczawno Zdrój, gdzie w tamtym czasie kuracjuszy liczyło się na tysiące, to znaczy no siedem, osiem, dziesięć tysięcy rocznie, także to różnica znacząca. W okresie międzywojennym, w latach trzydziestych było już więcej, bo około tysiąca rocznie. Także nie było to wielkie uzdrowisko, ale jednak było. I dlatego warto o tym miejscu pamiętać, warto to miejsce chronić dla potomnych, bo mimo że, tak jak mówiłem, nie było to uzdrowisko powszechnie znane, nawet nie było znane, nie można powiedzieć w Niemczech, tylko, tak jak powiadam, lokalnie, to jednak jest to dobro nasze.
W starej części wsi od prawie stu lat nie zbudowano nowego obiektu, a to oznacza, że przestrzeń jest niemal w nienaruszonym stanie. Ale serce Opolna to nie tylko budynki, parki. To także ważna część uzdrowiska, dziś dzikie, ale porośnięte starodrzewiem. Natura dominuje tutaj mimo bliskości górniczego kombinatu.
Obecnie znajdujemy się w Parku Karoli. Jest też park za świetlicą, dawny park Donata, natomiast w tej chwili jest to hektar lasów państwowych, obszar lasów państwowych. I jeszcze jest jeden stary park, który znajduje się na ulicy Parkowej. Te parki to jest taka dzika trochę przestrzeń, bo to nie są parki, w których są wybrukowane ścieżki czy wyasfaltowane. Jest to park taki dziki, naturalny, w którym właśnie, w których znajdują się parki, w których znajdują się starodrzewia, yy, czyli te drzewa, które tutaj są, nie są świeżo zasadzone, tylko jeszcze przedwojenne. W ogóle w Opolnie yy, znajduje się właśnie, jest bardzo dużo starodrzewia. Aleja kasztanowa, aleja lipowa, wcześniej jeszcze była aleja topolowa. Także te aleje, no fantastycznie jest się nimi przespacerować, tak? Tak jak już wcześniej też wspomniałam, cisza, spokój.
Historia wsi jest pasjonująca, zachowana w niemieckich archiwach. Stosy dokumentów i zdjęć przypominają lata świetności uzdrowiska. I nie tylko, bo tutaj odkryto ponad dwieście lat temu węgiel brunatny, a później wody zdrojowe. Dwa fakty, które przesądziły o historii regionu.
Also Bad Obbesdorf ist an sich ja schon ein sehr alter Ort. Die Geschichte reicht ja bis ins Mittelalter zurück. Aber die, äh, man ist äh, erst im frühen neunzehnten Jahrhundert, das war achtzehnhundertsechsunddreißig, wenn ich mich nicht recht irre, ist man auf das Mineralwasser gestoßen. Äh, das war auch im Rahmen von äh, ersten Sondagen zum Kohle, ja, Kohlevorkommen dort in der Nähe. Ja, und dann gab es private Initiativen, die eben angefangen haben, dort ja, ein Bade, eine Badeaktivität zu gründen. Nicht? Es gab erstmal, es ging los mit einem kleinen Badehaus und dann haben sich letztendlich verschiedene private Initiativen sind ja gegründet worden und dann sind verschiedene Bäder äh, immer weiter gegründet und erweitert worden, wie das Albertbad zum Beispiel, Carolabad. Und es sind Hotels gebaut worden. Also es ist ein sehr spannender Prozess und äh, auch ein sehr, ja, sehr großzügiger Prozess. Das hat sich natürlich dann bis ins frühe zwanzigste Jahrhundert hingezogen und wir kennen ja die Anlagen, die stehen ja zum Teil noch, nicht? Also mit den groß, großzügigen Badeanlagen, wo man dann sozusagen ja, Wannenbäder mit diesem Mineralwasser nehmen konnte.
Die gegen Gicht, also bei Gichtkranken sozusagen Linderungen äh, versprochen haben. Und äh, ja, es sind ja einige der Gebäude sind noch vorhanden und vor allem dann auch diese großartigen Hotelbauten, die es eben noch gibt, Villenbauten und Hotelbauten. Und das hat natürlich hier in Ostsachsen schon eine gewisse Rolle gespielt. Also es ist schon äh, keine kleine Sache gewesen eigentlich und auch ähm, kunsthistorisch, kulturhistorisch eigentlich auch bedeutend, auch wenn natürlich heute schon vieles nicht mehr steht, aber einiges steht ja schon und es wäre wirklich ähm, sehr, sehr schön, wenn das, wenn das erhalten bleiben würde. Es ist ja auch schön, dass es da jetzt schon Schilder gibt, dass äh, sich die Gemeinde dafür eingesetzt hat, dass es eben diesen Pfad, diesen Geschichtspfad gibt, wo man was darüber lernen kann. Und ähm, na klar, es ist in der Nachbarstadt von, Nachbarschaft von der, einer Stadt wie Zittau, ein dicht besiedeltes Gebiet, ein wichtiger Ort gewesen und eigentlich auch ja, in einiger Entfernung der einzige Badeort gewesen.
Ta historia uzdrowiskowa, którą doskonale zachowały niemieckie archiwa, nie powtórzy się. Ale niewykluczone, że zatoczy koło. Najważniejsze, że są ludzie, którzy za wszelką cenę chcą ocalić serce Opolna, pielęgnować historię i dawne tradycje. Iskierka nadziei już jest. Pierwsze apartamenty na wynajem już są. Odkrycia i wizjonerskie plany także.
Podczas tych prac porządkowych od, odkryliśmy pięć łazienek, które są, że tak powiem, zachowały się w, w oryginale, wyłożone są wanny płytkami historycznymi, które chcielibyśmy bezwzględnie uratować. I chcielibyśmy ten budynek zaadoptować, zaadoptować na cele publiczne. Generalnie to przejęliśmy ten budynek od Starostwa Powiatowego w Zgorzelcu na cele społeczne, na cele publiczne i chcielibyśmy tutaj zachować te łazienki jako część taką muzealną, żeby pokazać tą historię tego zdroju. Zaadoptować część budynku na salę konferencyjną, salę wystawową, ale też i budynek, który tutaj przynależy, to jest budynek kotłowni i magazynu borowiny pierwotnie, który chcielibyśmy zaadoptować na warsztat, na warsztat konserwatorski. Szansą Opolna są bez wątpienia obiekty, które się tutaj znajdują. To są jedyni świadkowie historii, które tutaj pozostały. To są te piękne domy zdrojowe i domy przysłupowe. Na bazie tego zasobu kulturowego można tworzyć coś, co się nazywa turystyką kulturową. A tuż nieopodal mamy nieckę kopalni, która Wkomponowuje się niejako w turystykę industrialną. Ludzie są ciekawi, jak wygląda ta największa dziura widoczna z kosmosu. Są ciekawi, jak ten przemysł wygląda od środka i zamykanie tego no nie jest, nie służy akurat rozwojowi tej dziedziny rozwoju.
Kolejny argument zwiastujący ciekawy pomysł turystyczny – dawne szlaki i współczesna natura.
Może być to świetna, no świetna baza wypadowa, tak? Czyli można wyruszyć szlakami turystycznymi. Oczywiście jeden jest już oznakowany w stronę założycieli pomnika, prowadzi pasem przygranicznym na Guślarz, czyli na czeską stronę. Później można wrócić przez Jasną Górę, też urokliwą miejscowość. No i zakończyć, wrócić do Opolna.
I na koniec cytat profesora Romualda M. Łuczyńskiego. Zachowane obiekty nie należą wprawdzie do najwybitniejszych dzieł architektury światowej, ale w tym przypadku chodzi o pamięć miejsca, o zachowanie dorobku kulturowego minionych pokoleń. Dość już zniszczono w tej okolicy, aby biernie przyglądać się znikaniu w świetle prawa kolejnych obiektów.